Wyglądasz jeszcze gorzej niż zwykle, staruszku. Dam sobie radę z rytuałem sam, jeżeli...
Gdybyś był w stanie go odprawić samodzielnie, już dawno byś to zrobił.
Mogę mówić tylko za siebie. Ale tak, jestem. Przynajmniej na tyle, by dostroić kamień dusz. A jeśli chodzi o to, co nastąpi później, schwytanie Lilith, uwięzienie jej w kamieniu. Wiemy, jak to wychodziło w przeszłości. Muszę wierzyć, że wszystko zależy od nas. Nie od przepowiedni, Inariusa, czy kogokolwiek innego.
Coś tu jest nie w porządku.
Wszystko tu jest nie w porządku. Musimy się śpieszyć. Dobra, Loracie. Teraz nakreślimy sześć symboli Dendasa w kolejności. Następnie...
Ponownie drugi i czwarty odwrócone.
<laughs> Miło widzieć, że w czymś się w końcu zgadzacie.
Skup się. Zaczynajmy.
Tam. Czujesz to?
O co chodzi, wiedźmo?
Ktoś nadchodzi. To Eliasz.
Jest tutaj? Musimy...
Ani się waż odchodzić, Loracie!
Hmm. Sama go zabiję.
Drzewo domaga się zapłaty! I ja również.
Podpalę to żałosne drzewo. Cisnę twoje zwłoki w płomienie. Nikomu. Poza matką.
Nie jestem jeszcze gotowy. Potrzebuję czasu, żeby to przygotować. Brakuje mi many. Brakuje mi many. Potrzebuję więcej czasu. Skończyła mi się mana. Potrzebuję więcej czasu. Potrzebuję czasu, żeby to przygotować. Znowu nie mam many. Nie jestem jeszcze gotowy.
Ile razy musimy to robić, zanim zrozumiesz? Moje życie nie należy do ciebie.
Zstąpiłem do najgłębszych komnat zatopionej świątyni, Eliaszu. Odarłem cię z resztek tajemnic.
Tutaj jestem! Zgubiłam go w tunelach, ale bagno się nim zajęło. Już mieliśmy to skończyć bez ciebie, Horadrimie.
Wciąż żyje? Gdzie jest?
U kresu swego krwawego szlaku. Tędy!
Taiso, muszę z nim pomówić.
Mów więc, Horadrimie.
Lorat.
O, Eliaszu. Naprawdę było warto? Jesteś pewien?
Sprowadziłem Lilith do sanktuarium. Wszyscy myśleli, że to niemożliwe. A kiedy piekło rozleje się ogniem po świecie, to ja powinienem stać u jej boku, by je odeprzeć. Musiałem radzić sobie sam i przekroczyć granice, do których ty nie chciałeś się nawet zbliżyć. I co z tego masz? Zmarnowane życie, nic więcej. Więc nawet nie próbuj mi przebaczać, starcze, bo jesteśmy tutaj przez ciebie! Czy było warto? Pytanie godne tchórza, Loracie. Pasuje do ciebie.
Eliaszu z Aranoch.
O, daruj sobie.
Z własnej, nieprzymuszonej woli złożyłeś przysięgę drzewu szeptów.
Nie zasłużyłem na taki los.
Drzewo nie zapomina przysiąg i nie wybacza dłużnikom. Przyszedł czas zapłaty. Ach, słyszę śmiech na wietrze. Głowa Eliasza zwisa z drzewa szeptów, a wasz kamień dusz jest dostrojony. Tu was opuszczam.
Odchodzisz? Musimy zmierzyć się z Lilith. Miałem nadzieję, że do nas dołączysz.
Znam powagę waszej misji, ale Lilith pozostaje waszym zmartwieniem. Moje leżą gdzie indziej.
Zatem to pożegnanie. Ach, dziękuję też za, za herbatę.
Uważaj na siebie, Donanie.
Zwróciła się do mnie po imieniu. Lorath nie uwierzy. Gdzie on jest?
Nie widziałem go od... od czasu, gdy Eliasz, umierając, nazwał go tchórzem.
Jak chce udowodnić swoją odwagę? Pojechać samotnie zmierzyć się z Lilith?
Eliasz nie powiedział nam, gdzie ją znaleźć.
Ale jego głowa jest na drzewie szeptów, więc drzewo wie, dokąd zmierza Lilith. Lorath mógłby zapytać, ale musiałby za to zapłacić.
Jak to zapłacić?
Tak samo jak Eliasz. Wiecznością na drzewie.
Bracie, nie! Do drzewa, szybko! Powstrzymaj go!
Lilith zdecydowanie zbyt długo była dwa kroki przed nami. Drzewo wiedziało, gdzie ją znaleźć. Zapytałem więc. Odpowiedź była warta ceny.
Warta ceny? Jesteś winien drzewu swoją głowę. W dniu, w którym umrzesz, zostaniesz tu przytargany, by wisieć razem z innymi.
Miałem cię zapytać o zgodę? Już po wszystkim. Zapomnij o tym. Gdy my tarzamy się tu w błocie, Lilith jest w drodze, by wchłonąć moc Mefista. Znalazła przejście do piekła i zbliża się z kluczem.
Gdzie jest ta brama, bracie?
Pod Kaldeum.
Na pewno napotka jakiś opór.
Otóż nie. Głupcy przyjęli ją z radością. Od nas zależy, czy ją powstrzymamy i uwięzimy w kamieniu dusz. Tylko to się liczy.
A jeśli Lilith już przeszła przez bramę?
Pójdziemy za nią do piekła. Zrobię co w mojej mocy, by nas tam doprowadzić.
Tylko nasza czwórka? To szaleństwo!
Nie szaleństwo, dziecko. Obowiązek. Przygotujemy się w Tarsaraku. Obyśmy mieli jeszcze czas.
Dziwne uczucie, wiedzieć, gdzie skończysz po śmierci. No ale przynajmniej mam jedno zmartwienie z głowy. Czasami trzeba po prostu wybrać mniejsze zło. Potrzebowaliśmy odpowiedzi i je otrzymaliśmy. Lilith szykowała się do szturmu na wrota piekieł. Pakt z Astarothem, Ratma i klucz. To o to w tym chodziło. Nie wiedzieliśmy, że kiedy my błądziliśmy po bagnach, Inarius rozpoczął własną kampanię przeciwko Lilith. Ich bitwa zmieniłaby świat w pustkowie, które niezależnie od jej wyniku czekałby straszny los. Wiedzieliśmy, że musimy się śpieszyć, ale tego, co się stało później, nie mogliśmy przewidzieć.